Nie może być tego, co ja obserwuję, że dzieci robią, co chcą. I wszyscy myślą, że jak ono dorośnie, to samo zrozumie. A, akurat, samo zrozumie. Egoista rośnie. Pasożyt, który będzie innych wykorzystywał po to, żeby jemu było wygodnie. Musi być dyscyplina, tego nie można zmienić w wychowaniu. I teraz zobaczcie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Czwarte przykazanie nas uczy: czcij ojca swego i matkę swoją. Jeśli dziecko się nie nauczy szacunku i posłuszeństwa do rodziców, straci wiarę. Jak nie będzie posłuszne wobec ojca i matki, to jak będzie posłuszne wobec Boga? Spróbujcie mi to wyjaśnić. Nie będzie. Nie da się wszystkiego na zasadzie miłości zrobić. Bo wiara jest często tak trudna, że człowiek jakby chciał się opierać na emocjach, no to nie da rady. Po prostu musi uznać zasady. Bóg jest nieomylny, Bóg wie lepiej, ja się nie będę wymądrzał. Muszę być posłuszny. Jeśli się nie nauczę tego posłuszeństwa w relacji ja jako dziecko, rodzice, to nie będę miał wiary, stracę ją bardzo łatwo. Mamy bardzo dużo w tej chwili. Jeśli problem mamy z młodzieżą, z dziećmi, jeśli chodzi o wiarę, to właśnie taką. Dziecko się uczy wiary przez relacje do rodziców. Tak jak ufa rodzicom, tak jak jest im posłuszne, tak przenosi to również na relacje z Bogiem. I jeśli rodzice nie nauczą posłuszeństwa, właściwego szacunku do siebie, w pewnym sensie rodzice Boga zastępują dziecku małemu szczególnie. To jeśli tego nie nauczą, to ono nie będzie nigdy miało szacunku ani do dorosłych, ani do Pana Boga. Będzie zawsze Pan Bóg, tak jak rodzice są kolegami, koleżankami dziecka. Jakiś absurd jest. To nie może tak być po prostu. Dziecko się może stać twoim kolegą albo koleżanką, przyjacielem, przyjaciółką, jak jest dorosłe, samodzielne, nie jak ma dowód. Jak jest samodzielne, czyli samo się utrzymuje, ma własne mieszkanie, jeszcze innych utrzymuje. To jest samodzielne. Nie jak ma dowód 18 lat. To jest bzdura. Co z tego, że ma 18 lat, jak żyje dzięki twoim pieniądzom w twoim domu. I dopóki nie jest samodzielny, obowiązuje posłuszeństwo. I to nie jest żaden anachronizm. Świat, który to depcze, taką zasadę, sam siebie zniszczy. My wyginiemy, po prostu wyginiemy. Nasza biała rasa już jest na takim etapie, na którym jeszcze 100-150 lat i będzie po wszystkim. Również z tego powodu. Bo potem takie niewychowane dzieci, my się boimy takich niewychowanych dzieci, więc ich nie rodzimy.
Młode kobiety patrzą, mówią, jak ja bym miała tak się męczyć, ona nie chce rodzić w ogóle, prawda? Kiedyś kobiety miały 10 dzieci i była dyscyplina i dawały radę. A teraz jednym sobie nie dają radę. Babcia i matka i jeszcze, nie wiem kto tam, ciotka lata, w troje nie mogą jednego dziecka utrzymać. Bo nieposłuszeństwo od samego początku, nie ma dyscypliny, zwykłej ludzkiej dyscypliny nie ma, no i bezradność. I człowiek się zniechęca i taki absurdalny motyw powoduje, że nie chcemy rodzić dzieci między innymi, bo się boimy tego, że nie damy rady tych dzieci wychować. No i znikniemy jako rasa. A muzułmanie mają po 10, tylko że oni tam wszystko krótko trzymają i zastąpią nas. Nie ma problemu. Przyjdą do Europy, zastąpią nas. Świat się nie skończy. Będą inni ludzie, tylko że biała rasa wyginie, dlatego że właśnie nie chcemy uznać tego, czego uczy nas Pan Bóg. I drogie siostry, jeszcze jedna rzecz, o której muszę powiedzieć wam. To taka trudna sprawa, ale trzeba o niej mówić. Być może większość z was tego nie robi, no ale żebyście wiedziały i koleżankom to mówiły. Antykoncepcja jest grzechem ciężkim, ale jeszcze nie jest morderstwem. Natomiast tabletki hormonalne, takie dwuskładnikowe, lekarze mi to mówili, ja tego sam nie wymyśliłem, a nie jestem z wykształcenia lekarzem. Już są poronne. Mówcie to kobietom. Czasem tak niektórzy ludzie mówią, ja nikogo nie zabiłem. Kobieta, która stosuje takie tabletki, zabija swoje dzieci. One są tak zrobione, żeby mniej szkodziły zdrowiu kobiety, więc tego hormonu jest mniej, czy tych hormonów jest mniej. Dochodzi normalnie do zapłodnienia, tylko dziecko, które się już poczęło, nie może się zagnieździć w macicy, więc dochodzi do wczesnego poronienia, ale to jest tak wczesne, że kobieta nawet tego nie wie. Wiecie, ile razy może zabić swoje dzieci? Za każde takie zabójstwo trzeba będzie przed Panem Bogiem odpowiedzieć. Przecież to jest zbrodnia. Dla nas katolików to jest zbrodnia. Ktoś powie, jak tę dyskusję teraz znowu słyszę o tym, że my katolicy jesteśmy zacofani, bo uważamy, że człowiek się od momentu poczęcia jest człowiekiem. Pan Jezus, albo i ktoś mówi, Pan Jezus nic nie powiedział na ten temat. Nic nie powiedział. On to zrobił. On się począł w łonie Matki Bożej. I od początku był Bogiem człowiekiem. Jak miał dwie komórki, to był Bogiem człowiekiem. Dla nas katolików nie ma żadnego innego argumentu. My nie musimy szukać innych argumentów. I każdy człowiek, który się poczyna, choćby miał dwie komórki tylko, pierwszy podział po zapłodnieniu, dwie komórki, jest człowiekiem.
I nie wolno go zabić. Z żadnych powodów. I tutaj akurat żadne kompromisy w polityce, ludzie sobie robią kompromisy, ale nas katolików żadne kompromisy nie dotyczą. Oczywiście każdy będzie indywidualnie tutaj odpowiadał za to, co się dzieje w życiu, ale ja jako ksiądz muszę was uświadomić, a przez was też inne kobiety, że są środki, które są poronne, chociaż mówi się, że są antykoncepcyjne. I do tego się właśnie zaliczają środki hormonalne, tabletki hormonalne. Musicie pytać, jak ktoś, jesteście u lekarza i lekarz coś takiego proponuje, to trzeba pytać, panie doktorze, czy to ma działanie poronne, choćby tylko uboczne. Bo to już nie jest, powtarzam, antykoncepcja. Antykoncepcja jest grzechem, ale jeszcze nie jest zabójstwem. A w tym przypadku to jest zabójstwo. No i oczywiście są oprócz tego jeszcze tabletki poronne dosłownie. No, nie będę powtarzał ich nazwy, one oficjalnie w Polsce są niedozwolone, nie można ich kupić w aptece, no ale wszystko można, jak się chce. Prawda? Człowiek jest wyrafinowany w tym i może chcieć zabić swoje dziecko. To pamiętajcie, że to jest zawsze zbrodnia. To jest zawsze zbrodnia. I mówcie to swoim koleżankom, przyjaciółkom, które to robią. To jest zbrodnia. Zabójstwo człowieka. Nieważne, czy miał dwie komórki. No i oczywiście spiralka tak zwana. To jest też aborcja. To jest aborcja. Po to jest właśnie ta spiralka w macicy zamontowana, żeby tam się nie mogło zagnieździć dziecko. Czyli doprowadza do wczesnego poronienia. To nie jest antykoncepcja. Sterylizacja to jest uszkodzenie ciała. To kto się wysterylizuje, ten już właściwie do końca życia żyje w grzechu. Bo człowiek nie może się uszkodzić, żeby było mu wygodniej, że tak się wyrażę. Widzicie, że chrześcijaństwo jest trudne, ale to wszystko ma swój sens. Taki jeszcze jeden argument, którego warto używać i warto o tym mówić. Czy myślicie, że jak tata i mama Jana Pawła II poczęli go, to wiedzieli, kogo poczęli? A jak poczęli Kopernika, znaczy może się tak nazywali Kopernik, ale nie wiedzieli, kto to będzie Kopernik. Jak się począł Einstein, to jego rodzice wiedzieli, kogo poczęli? Wiecie, że ludzkość od II wojny światowej zamordowała miliard dzieci nienarodzonych? Miliard. Wiecie, ilu tam było lekarzy, którzy by uzdrowili raka? Pan Bóg ich posłał na ziemię. Ale ludzki egoizm i pycha zamordowała te dzieci.
Trzeba więcej argumentów? Pan Bóg kocha człowieka, na pewno dał takich ludzi. Tylko że Kopernikowi rodzice się pozwolili urodzić. Janowi Pawłowi II pozwolili się urodzić. Oni nawet nie dożyli momentu, kiedy został księdzem, ale swoją misję spełnili. Żaden ojciec i żadna matka nie wie, kogo poczyna. Tylko Bóg to wie. Dlatego my, katolicy, musimy w to wierzyć, że życie daje Bóg, nie ludzie. Tata z mamą są tylko pośrednikami Pana Boga. Tylko Mu pomagają. Oczywiście bardzo ważną mają rolę, ale pomagają. Dlatego nie wolno nikogo zabić. Nie wolno też nie chcieć mieć dzieci. To jest właśnie problem antykoncepcji. Że Pan Bóg może chcieć dać jakiegoś człowieka przez was. Oczywiście przez męża i żonę. I zobaczcie, z jednej strony mordujemy dzieci, a z drugiej strony świat chce je produkować. Prawda? In vitro. To tylko diabeł może takie coś wymyśleć. Oczywiście to nie są dzieci winne, tylko te pomysły ludzkie. Absurd, absurd, absurd. Nie chcemy rodzić, ale będziemy produkować. Ci, co mogą, nie chcą, a ci, co nie mogą, są emocjonalnie tak poruszani przez tych, co na tym robią ogromne pieniądze. A poza tym jeszcze jest jedna rzecz, z której sobie nie zdajecie sprawy i tego w mediach nie mówią. To jest początek do wszelkich eksperymentów na ludziach, choćby wojskowych. Nagle człowiek przepada, ma 20 lat i przepadł, jak kamień w wodę. A poza tym, która kobieta, który ojciec, matka wiedzą, że to jest ich dziecko. Może to jest taki mutant, którego wyprodukowali. Przecież tego nikt nie kontroluje. Dlatego pamiętajcie, Kościół mówi ludzie, pamiętajmy się. To nie jest nowoczesność. Sami sobie robimy krzywdę. A Boga i tak nigdy nie zastąpimy, bo nie damy rady. I dlatego to są oczywiście trudne sprawy. Ja mam tu kilkadziesiąt minut, żeby o tym powiedzieć, a w mediach będę was bombardować czymś zupełnie odwrotnym. I oczywiście można różnych argumentów używać emocjonalnych, które przekonują. I czy do in vitro, czy potrafią do aborcji przekonać, prawda? Ale przyszły czasy, kiedy ci ludzie, którzy na przykład dzięki którym, tak można powiedzieć w cudzysłowie, doszło na przykład do zalegalizowania aborcji w Stanach Zjednoczonych, przyznają się, że to było oszustwo, kłamstwo. Że zmyślono całą historię, że prawnicy ją zmyślili, a na tej podstawie bardzo szybko wybudowano prawo i dano prawo do zabicia. Pamiętajcie, że jeszcze jest jedna groźba, że te chciane dzieci, ci egoiści źle wychowani, za 20-30 lat, jak nie będzie im się chciało, albo nie będą nawet w stanie może fizycznie zarobić na wasze emerytury, to w tym samym parlamencie przegłosują eutanazję.
I Kościół nie będzie nic mógł pomóc, bo Kościoła już ledwo kto słucha w tych kwestiach. Jesteśmy przeciwni oczywiście eutanazji, ale oni powiedzą, nas nie stać na starców. 70 lat i do dołka. Damy zastrzyk, nie będzie bolało. I do widzenia. Myślicie, że to jest taka zmyślona historia? Nie, nie zmyślona. Obym się pomylił. Właśnie dlatego, że zaczęliśmy zabijać dzieci, to te chciane kiedyś zabiją starych. Ja mogę liczyć na to, że moi współbracia nie pozwolą, nawet jak dostanę Alzheimera kiedyś być może, to pozwolą mi dożyć do końca. Ale taki synalek, córeczka będzie chciała pięknie wyglądać, to będzie się starym ojcem, matką zajmować. Zastrzyk i do widzenia. 50% młodzieży badanej statystycznie już uważa, że eutanazja nie jest niczym złym. Że można starych i chorych zabijać. Ale to jest pokłosie tego, że kiedyś ludzie postanowili zabijać dzieci. No to czemu nie starych i chorych? Oczywiście to są diabelskie pomysły. Diabeł w tym miesza ogonem, ale ludzie mu wierzą, tak jak w raju wierzyli, tak i teraz wierzą. No, staram się was przekonać. Najdelikatniej jak mogę mówić o tych trudnych sprawach. Nie chcę nikogo wyzywać ani mówić, że przeklęty pójdzie do piekła. Tylko mówię, nie możemy tego robić, bo sobie zrobimy straszliwą krzywdę. A was proszę, no może same tego nie robicie, ale miejcie odwagę mówić to, powtarzam, waszym koleżankom, kolegom, koleżankom, kolegom też, bo facetów też trzeba pod tym względem uświadamiać, bo to nie jest tylko kwestia kobiety oczywiście.